Ho, ho, ho! Witajcie na odcinku specjalnym, odcinku świątecznym. Z racji tego, że zbliżają się święta, my chcieliśmy wykorzystać magię świąt i dzisiaj przygotowaliśmy dla Was odcinek o tym, co chyba każdy lubi dostawać pod choinką, czyli co? Prezenty. Dzisiaj skupimy się na najlepszych prezentach, natomiast mam taki pomysł, że o zasadach dzisiejszego odcinka opowiem Wam w środku, bo jest mi strasznie zimno, więc przenieśmy się do środka, znajdziemy sobie jakieś przytulne miejsce i opowiem Wam więcej o zasadach dzisiejszych. Więc jakie sobie dzisiaj zasady ustaliliśmy na odcinek? Przede wszystkim chcemy, aby to był odcinek dla każdego, żebyście mogli kupić prezent każdemu, więc przedziały wiekowe, jakie sobie ustaliliśmy, to osoby starsze, czyli możecie kupić prezent dla babci, dziadka, osoby dorosłe dla mamy, taty, osoby młode, dorosłe, tak to ujmijmy, czyli na przykład ja czy Marcin, który jest za kamerą, oraz po prostu dzieciaki, czyli osoby bardzo, bardzo młode. Przedziały cenowe, jakie sobie ustaliliśmy, to jest do 100, do 300 oraz do 500 zł. No i też pragnę zauważyć, że wszystkie prezenty, które będziemy tutaj Wam pokazywali, to są nasze subiektywne opinie, także proszę nie krytykować. Jeszcze właśnie coś Wam pokażę. Szukałem świątecznego tutaj sweterka, żeby tutaj wprowadzić nastrój świąteczny, ale znalazłem tylko taki This is Winter. Ale mam nadzieję, że nie macie tego za złe. No i co? Idziemy chyba poszukać prezentów. Klasyka na świąteczny prezent, czyli książka. Jeżeli ktoś lubi czytać, to na pewno się ucieszy z prezentu. Tu znalazłem akurat 30% na zniżkę na pewną książkę. Także wydaje mi się, że taka lektura do poduszki wielu osobom, no wiele osób zainteresuje taka lektura do poduszki.
Ale jaka gruba.
Patrz, właśnie, właśnie, zwróćmy uwagę. Tutaj mamy 800, przepraszam, mamy no prawie 900 stron biografii ojca Rydzyka.
Niesamowita musi to być lektura.
I jeszcze minus 30%. A wiesz, czemu jest minus 30%?
Bo jest Black Friday.
<laughs> Nie, bo nikt tego nie kupuje. Jesteśmy w MediaMarkcie, szukamy jakiegoś fajnego prezentu i znaleźliśmy prezent niespodziankę. Mystery Gamer Pack za 90 zł, a więc w pierwszym przedziale cenowym możemy znaleźć w tym Mystery Boxie, no wiadomo, nie wiemy, kupujemy kota w worku, natomiast zawsze fajnie mieć niespodziankę. Co dostajemy? To też może zobaczcie. W cenie 89 zł mamy t-shirt, czapkę, skarpetki, brelok oraz grę wideo za 89 zł, gadżety wartości 200 zł. Wydaje mi się naprawdę fajna opcja do zakupu. Skomentujesz jakoś?
Nie.
Okej. <laughs> Jesteśmy teraz w pierwszym przedziale cenowym. Może mało pomysłowe, ale puzzle. Natomiast to nie są zwykłe puzzle. Popatrz. Puzzle o Warszawie. Cena chyba 50 zł, tak. Natomiast czemu nam się te puzzle spodobały? Bo tak jak wiecie, nagrywamy głównie o Warszawie i wiele jakby tutaj z tych sytuacji, które są właśnie na tym obrazku puzzlowym, mogę powiedzieć, że w rzeczywistości naprawdę występują. Także jak chcielibyście nam ten prezent sprawić, to takie puzzle super opcja. Jeżeli chodzi o tą naszą najwyższą możliwą półkę cenową, czyli do 500 zł, nie będziemy wybierali jednego. Generalnie smartwatche, bardzo wydaje mi się, że to jest fajny pomysł na prezent świąteczny. Co mam w takim smartwatchu, Marcinie? Bo wiem, że ty masz i mógłbyś powiedzieć widzom, co w nim mamy, jakie funkcje. Krew na pewno, tętno sprawdzimy, kroki.
No na pewno. Tak.
Co jeszcze? Bo to ty jesteś tutaj w tym specjalistą.
No na pewno saturację krwi macie. Znaczy wiadomo, to nie będzie takie miarodajne jak sprzęt medyczny, to też trzeba.
O, czekaj, czekaj, czekaj. No, co mamy?
No macie na pewno analizę treningu, tak? Czyli jak sobie będziecie biegać, czy pływać, chyba tam jest no, dziesiątki funkcji, jakie możecie sobie wybrać.
GPS chyba jeszcze jest, tak?
Tak, no zależy w których, tak? W tych bardziej zaawansowanych smartwatchach
Dobra, ale polecasz.
tak, polecam.
Dobra.
Myślę, że fajny gadżet. Też na pewno też dla wielu osób będzie fajne też to, że wyświetlają wam się różne powiadomienia, które dostajecie z telefonu.
A, to tak, wiadomości to widziałem właśnie, to czasami czytasz. Także polecamy właśnie smartwatche. Szukaliśmy prezentu dla naszego smyka i znaleźliśmy coś takiego w pierwszej kategorii cenowej. Zestaw garncarski do 100 zł. Także bardzo fajnie. Ciężko nam będzie tu określić akurat jakość chyba, ale wydaje mi się, że jest to fajna alternatywa dla dzieciaka, żeby mogło coś praktycznego porobić. Na pewno taki zestaw garncarski do 100 zł, fajna, fajna opcja. Idziemy czegoś jeszcze poszukać. Przeszliśmy dwie alejki dalej i znaleźliśmy dwie fajne rzeczy do dwóch naszych kategorii cenowych. O, przepraszam, nie to wyjąłem. Tak tutaj schowałem, że
A to podobne rzeczy.
niby się tutaj ten. Znaleźliśmy w kategorii do 100 zł zestaw chatka Hagrida do malowania. Dobrze mówię, Marcinie?
Tak jest.
Do malowania. I bo zdradzę wam trochę od kulis, Marcin powiedział, że gdyby miał 10 lat mniej, to sam taki by chciał. Zgadzasz się z tym?
No to powiedziałem.
<laughs> Tak, więc bardzo fajny.
Nie zaprzeczę.
I mi się podoba to, że jest właśnie to jest taki prezent, który dzieciak może Chciałem powiedzieć, że kilka razy używać, ale nie wiem, czy może kilka razy używać.
Nie no, jak pomaluję to...
Jak to? A to jest farba, która się zmywa?
Nie mam pojęcia szczerze.
No to to jest do ustalenia. <laughs> Ale bardzo fajne. Ale rzecz, która zrobiła na mnie wielkie wrażenie, znowu by mnie to wyciągnął, bardzo mi się spodobało. Taki łazik w naszej drugiej kategorii cenowej, 150 zł. I to jest coś, co jakbym dostał 10 lat temu, to bym się cieszył.
Tak, i może dodać, że tu kilkanaście modeli można z tego złożyć.
Tak, coś takiego mamy różne możliwości składania. Klasyka świątecznych prezentów, czyli różnego rodzaju portfele, paski, no to jest klasyka. No i możemy, wiadomo, jak ktoś chce wydać więcej, to tutaj mamy portfel za 300 zł Ralpha Laurena, ale za 5 dyszek na pewno też jakiś portfel byśmy znaleźli, na przykład ten za stówkę. To jest taka klasyka klasyków. Każdemu, wydaje mi się, taki prezent się spodoba. Jak uważasz?
Myślę, że tak, w sumie.
To jest taka klasyka. To jest taka bezpieczna klasyka, jak nie wiecie co kupić, pasek, portfel. Zawsze
Jak ktoś ma portfel, to kiedyś mu się zużyje i będzie miał elegancki portfel.
tak. A jak ktoś ma pasek, to zawsze dwa paski lepiej mieć niż jeden.
Skórzany portfel zawsze w modzie, także na luzie.
Tak. Kolejnym uniwersalnym prezentem w różnych przedziałach cenowych, bo możemy i poniżej 100 zł znaleźć zestaw i powyżej 300, czyli w naszym górnym zestawie, jest Lego. Również bardzo uniwersalny, bo to i Lego City to już wydaje mi się, to są dla młodszych odbiorców, ale są zestawy Lego Technic czy Lego, jakie są to jeszcze jedne?
Ideas, Architecture
Ideas. Tak, to mamy różny przedział wiekowy, na pewno no fajne, bo kreatywne. Ja lubię układać Lego. Marcinie.
też lubię. I mam kilka zestawów w domu, także polecam.
I podobno dostajesz co jakiś czas jakiś.
Tak, zdarza mi się dostać.
I jesteś zadowolony?
Tak.
Czyli warte polecenia prezent.
Oczywiście.
No i to mi się podoba. Uniwersalny, tani i dla każdego zestaw. Może nie z szczoteczkami, ale tutaj dla pań chyba dla skórę, dla panów tutaj bardzo fajna. Czekajcie, nie wyciągnę. O! Bardzo fajna skrzyneczka z wodą po goleniu, także dla panów, dla pań zawsze bardzo fajne takie różne zestawy z różnymi kosmetykami zawsze się sprawdzają. Zgadzasz się?
Tak. Żel pod prysznic, dezodorant zawsze spoko.
Tak jest.
Jak po taniości.
<laughs> Można. Druga półka cenowa, czyli do 300 zł, słuchawki bezprzewodowe, wiadomo, możemy kupić droższe, możemy kupić tańsze, natomiast my akurat umieszczamy słuchawki bezprzewodowe w drugiej półce cenowej, żeby też ten dźwięk był fajny, żeby był przyjemny do słuchania.
Do wyboru, do koloru różne, natomiast co jest fajne w słuchawkach bezprzewodowych, to to, że idziemy na siłownię, tak jak my, zakładasz słuchawki na uszy, ćwiczysz, nie masz z tym problemu, nic ci nie lata. Czy chodzisz po mieszkaniu też w słuchawkach, no to zresztą nie muszę wam mówić zalet słuchawek bezprzewodowych, bo wszyscy je dobrze znacie. Moim zdaniem też fajny prezent. Teraz mamy dla was taką propozycję. Myszka. Natomiast, no wiadomo, myszek jest wiele. Natomiast akurat ta zwróciła moją uwagę, bo jest naprawdę w dobrej cenie, 50 zł, więc pierwsza kategoria cenowa. Myszka Genesis, mam tą firmę, korzystam z tej firmy, mam troszeczkę inną myszkę, natomiast mogę wam polecić, ponieważ używam ich produktów i słuchawki, i myszka, i podkładka jest od Genesisa, są bardzo dobre jakościowo i wydaje mi się, że taka myszka za 5 dyszek, no wiadomo, no to nie jest poważny gamingowy sprzęt, natomiast no nie tylko do grania, natomiast też do zwykłej biurowej pracy jak najbardziej taka myszka wydaje mi się da radę za kwotę 50 zł, super opcja. Coś jeszcze chcesz powiedzieć? Podoba Ci się ta myszka?
I się świeci.
I się świeci, to prawda.
Różne kolorki.
Tak, jest git. Kolejny dzień nagrań, jesteśmy w szwedzkim sklepie, nie będę Wam mówił nazwy. Bardzo fajny prezent znaleźliśmy tutaj w szafie. Takie właśnie, nie wiem jak to nazwać,
Pudełeczka na to.
pudełeczka, po prostu pudełeczka na szampon, na emulsję do kąpieli, na balsam do ciała.
Znaczy pojemniki na emulsję.
Wydaje mi się, że będzie to praktyczny, może nie do końca, ale fajny prezencik.
Nie no, coś.
Prawda, Kamilu? A właśnie, bo to też ważna zmiana, nie ma Marcina teraz za kamerą, jest Kamil. Możesz się przywitać z widzami.
Tak, witam. Nie no.
Podoba Ci się?
Powiem szczerze, takie coś
Mhm.
no może ułatwić trochę przetrzymywanie tych wszystkich kosmetyków.
Na pewno to, co powiedziałeś, że jak goście przychodzą na przykład w odwiedziny, to dużo ładniej to wygląda niż postawione właśnie szampony luzem.
Tak, to elegancko to wygląda. Dokładnie. Ewentualnie jeszcze tutaj można pokazać.
Tak, takie jeszcze. Akcesoria.
To drewno jest takie fajne.
Mhm, fajne, fajne.
Tak, drewno.
Tak, więc to też fajny, wydaje mi się, prezent na święta będzie.
Tak. Ewentualnie jeszcze na sam koniec można mydelniczkę.
Mydelniczkę. Tak. Naszym kolejnym pomysłem są takie stylowe głośniki. Co prawda muszę powiedzieć o tym, że trochę przekraczają budżet, bo ustaliliśmy do 500, jest na 600.
Mhm.
Natomiast bardzo mi się podoba to, że one są takie skromne, że to nie jest taka hamuwa, typowy sound, jak typowy soundblock, tylko bardzo fajne, skromne, czy na przykład ten z obrazem Van Gogha, tylko to już to 1000, to już w ogóle totalnie ponad nasz budżet przekracza, ale taki za 600 zł, bardzo fajny.
No tak.
Podoba Ci się? Choć może troszeczkę przejdźmy dalej z powodu tej muzyki.
Znaczy, bardzo dobrze Poczekaj, nie mogę tak. Bardzo dobrze komponuje się z innymi meblami. Tak, swoją kolorystyką.
Tak.
Także to jest dużym plusem.
A teraz może coś, co nie jest prezentem świątecznym, natomiast jest fajnym pomysłem na to, jak możecie swój prezent świąteczny zapakować. Książka, która również jest skrytką na kolejną książkę, która jest skrytką na kolejną książkę.
I powstał wielki młynek śmierci w ten sposób, w którym możecie coś sobie schować.
Dokładnie. Emocje sięgają zenitu.
Natomiast fajna opcja. W ogóle tak, żeby, może nawet nie taka książka, ale gdzieś tutaj było, o, na przykład taka, kupić coś takiego, coś tutaj po prostu schować.
Tak.
Na przykład alkohol. Jak chcesz przed kimś, stary, schować alkohol, żeby nie widział, że jesteś alkoholikiem, to stary, kupujesz coś takiego, chowasz, stawiasz na szafie, no i nikt tego nie otworzy. No już moneta nigdy nie otworzy, to nie, bo to wygląd starej książki.
No tak, bo jakbyś to kupił, co nie? To od razu widać.
Tak, to jeszcze jest tam szansa, że jakiś... A tutaj taka książka, chowasz tym alkohol, koniec tematu. I to tyle, co dzisiaj dla Was przygotowaliśmy. Mam nadzieję, że taki odcinek o prezentach świątecznych przypadł Wam do gustu. Pamiętajcie na pewno, że to są prezenty, tylko nasze sugestie tego, co możecie kupić. Jeżeli macie inne pomysły na prezenty, to możecie napisać w komentarzach. Bardzo chętnie poczytam, co Wy kupujecie do swoich bliskich na święta. No i co? Standardowo zapraszam na resztę naszych socjali, czyli na Facebooka, na Instagrama oraz na TikToka. Zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału oraz zostawienia po sobie łapki w górę, ponieważ pomaga nam to się rozwijać. I to tyle na dzisiaj. Żegnam się z Wami. Pa, pa.